He is a sucker with a gun, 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 gun. I know you told me I should stay away. I know you said he's just a dog astray. He's a bad boy with a tainted heart. And even I know this ain't smart. But mama, I'm in love with a criminal. And this type of love isn't rational, it's physical. Mama, please don't cry, I will be alright. All reason aside, I just can't deny love or die. Mama, I'm in love with a criminal. And this type of love isn't rational, it's physical. Mama, please don't cry, I will be alright. All reason aside, I just can't deny love or die. He is a villain by the devil's law. He is a killer just for fun, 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 fun. The man's a snitch and unpredictable. He's got no conscience, he got none, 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 none. Oh, I know, I should let go, but no. 'Cause he's a bad boy with a tainted heart. And even I know this ain't smart. But mama, I'm in love with a criminal. And this type of love isn't rational, it's physical. Mama, please don't cry, I will be alright. All reason aside, I just can't deny love or die. Mama, I'm in love with a criminal. And this type of love isn't rational, it's physical. Mama, please don't cry, I will be alright. All reason aside, I just can't deny love or die.
Siemanko wam mordeczki, nie wiem, jak mnie będzie słychać, czy dobrze, czy nie, bo strasznie wieje dzisiaj. A jak sami widzicie, jesteśmy w Mokrzynie. Nagrywamy dla was dosyć fajny materiał, myślę, na który część z was na pewno czekała. Mowa tutaj oczywiście o nowym nabytku, jakim jest Case MX270. Informowaliśmy was już w zeszłym roku, że ten ciągnik w Mokrzynie się pojawił, aczkolwiek nie chciałem go nagrywać dopiero do momentu, aż zacznie się robota w polu.
Jak sami widzicie, dosyć fajna maszynka z tyłu. Udało się załatwić na testy Runnera z Agromasza, czyli oczywiście agregat bezorkowy. Tutaj z tego miejsca serdeczne pozdrowienia dla pana Piotra z Agromasza oraz dla Krzysia Kawczyńskiego, bo dzięki nim udało się to wszystko to załatwić. No jak sami widzicie, znajdujemy się na polu, przygotowujemy ziemię pod zasiew żyta jarego. Też w zeszłym roku dopiero pierwszy raz o tym słyszałem. Mordo, gdzie biegniesz? <laughs> Oczywiście jest ze mną Boluś, jak sami widzieliście, przyjechaliśmy dosłownie pół godzinki temu. Przedwczoraj nagraliśmy rozładunek, przedwczoraj maszyna przyjechała do nas, szczepiliśmy ją właśnie z kejsiorem. Przygotowaliśmy obciążenie z przodu, obciążnik trzeba było wykombinować jakiś, bo na ten moment niestety, ale jeszcze nie ma kejsior założonego tuza. Docelowo będzie założony tuz, będzie duży obciążnik, bo oczywiście ciągnik w Mokrzynie pojawił się do prac ciężkich, czyli właśnie agregat bezorkowy, to jest pierwsza rzecz, bo chłopaki chcą tutaj po części chociaż przejść na bezorkę, bo jak sami wiecie, tych hektarów do orania było tutaj zawsze co roku bardzo, bardzo dużo, no i czasowo to było ciężko wszystko ogarnąć. A teraz jeden ciągnik, jedna osoba może ogarnąć właśnie tą robotę. Tak też zawsze pisaliście w komentarzach, dlaczego w Mokrzynie nie ma dużego ciągnika, który zrobiłby tą robotę lepiej i szybciej. Tutaj można by było na ten temat sporo spekulować, aczkolwiek w końcu ten ciągnik się pojawił, prawa idzie na 30 cm w ziemię, więc no, na te warunki, jakie mamy, naprawdę radzi sobie superancko. Także tyle słowem wstępu ode mnie. Razem z Bolkiem tutaj nagraliśmy naprawdę kupę fajnych ujęć z rozładunku. Mam nadzieję, że dzisiaj też uda się nam jakiś fajny materiał ponagrywać i wy prawdopodobnie już przed tym moim gadaniem będziecie to widzieli zmontowane pod muzykę. Także troszeczkę wracamy do starych czasów, jak to się wszystko tutaj uda. Mam nadzieję, że nie jest to ostatni film, który nagraliśmy razem, bo troszeczkę...
Niech to będzie pierwszy.
No, bo troszeczkę mamy, słuchajcie, fajnych pomysłów, żeby wspólnie sobie oczywiście tutaj materiał dla was ponagrywać.
<laughs>
A gdybyśmy takiego sprzętu nie nagrali, gdybyśmy wam tego nie pokazali, prawdopodobnie byście nas zjedli, bo już w zeszłym roku opowiadałem, że jest ten case, że będę chciał w końcu go nagrać. Co prawda przeszedł on masę przeróbek i masę przeróbek jeszcze przejdzie. Także dzisiaj troszeczkę na temat ciągnika i troszeczkę na temat właśnie tego agromasza, który jest z tyłu podczepiony do naszego kejsiora. Także co, my lecimy dalej nagrywać i zaraz siadamy do Przemasa i widzimy się i słyszymy za momencik. Dobra, słuchajcie, jesteśmy u Przemasa już w ciągniku. No i tak na pierwszy rzut oka, może siedzę w nim drugi raz. A w ogóle cześć Przemek. Cześć, witam serdecznie.
Witam, witam, witam.
Siedzę w nim, słuchajcie, drugi raz. No i jest przepaść pomiędzy takim sprzętem, a pomiędzy Ursusami. Nie ma co gadać. Nie wiem, czy powiedziałem na początku, jesteśmy, słuchajcie, na takim kawałku dosyć pogmatwanym, 27 hektarów, tak? Dobrze mówię, 27 hektarów w jednym kawałku. Aczkolwiek, no nie wiem, może z drona te ujęcia oddadzą. Wygląda to naprawdę kosmicznie przez to, że jest bardzo dużo miedzy, bardzo dużo zagajników, w ogóle bardzo niekształtne to pole i przede wszystkim mozaika, co też tutaj widać. Miejscami glina, miejscami piach. No tutaj jest akurat taka piaszczysta góra.
Piasek, a tam
No, no. I tak jak mówiłem, słuchajcie, oprócz tego, że jest nowy nabytek dzisiaj na filmie, czyli Kejsior MX270, no to z tyłu ciągniemy maszynę Agromasz Runner 4-metrową. Radzi sobie dosyć fajnie, pomimo tego, że no są dosyć duże skłony, dosyć duże góry, wiadomo, są takie górki, które po prostu, prawdę mówiąc, są nie do przeskoczenia, czyli trzeba po prostu zajechać, tak jak prawdopodobnie będziemy robić to tutaj chyba, co? Czy nie? Czy dasz radę tu się wykaraskać do góry?
Zaraz się okaże wszystko, nie?
To jest też na górce taki lekki piasek i no po prostu ciągnik nie ma przyczepności, trzeba zajeżdżać. Nie, tutaj dosyć fajnie. Elegancko tu. Tu na samym szczycie jest piach, nie? A to jest dziwne, bo przeważnie na samym szczycie góry masz glinę, nie? Konkretną. Jeśli chodzi o sam agregat, słuchajcie, z tyłu jest wał. Wał się nazywa wał Kraker chyba, dobrze mówię. Ja się pierwszy raz spotkałem z takim typem wału. Dosyć ciężki, jeśli chodzi o wagę, bo sam agregat z tym wałem, z tego co żeśmy tutaj ważyli, no to wyszedł 3400, wiadomo, plus minus, ale około waga 3400, także tutaj automatycznie już musieliśmy pomyśleć o dociążeniu na przód, bo chłopaki na razie case'em działali sobie tylko i wyłącznie z bezorkowcem Horscha i on waży znacznie mniej i gdzieś tam to obciążenie nie było aż tak bardzo potrzebne z przodu, a już po podczepieniu Agromasza, no wiadomo, jest to waga, tym bardziej, że wał jest z tyłu, a jeśli jest jeszcze tak ciężki, no to ta waga też się rozkłada przez odległość od ciągnika, więc musieliśmy pomyśleć tutaj o jakimś obciążeniu na przód. Na razie jest prowizora, w przyszłości będzie założony do niego tuz, już jest nawet kupiony. Teraz wystarczy tylko już jak będzie po robocie założyć tego tuza, no i pomyśleć o jakimś obciążniku. Myślę, że tutaj do takich sprzętów o takiej wadze, no to 1,5 tony na przodzie to będzie takie minimum, które będzie trzeba założyć. A jeśli chodzi o sam ciągnik, został on sprowadzony w zeszłym roku, tak? W zeszłym roku w sumie chłopaki kupili. Ciągnik został sprowadzony z Danii. Z tego co gdzieś tam się dowiedzieliśmy, z przodu też ma taką specjalną płytę założoną, że nie był to ciągnik, który pracował cały czas w polu, tylko był to chyba do odśnieżania. Jakaś odśnieżarka, pług tam z przodu czy coś takiego. Także dopiero można powiedzieć, że pierwsza robota w tym roku ciągnikiem w zeszłym roku cały sezon, od kiedy został kupiony, można powiedzieć do samego końca stał. Gdzieś tam chłopaki sobie przy nim dubali, czy to mechaniczne, czy to przy kabelkach. I dopiero w tym roku jest ogarnięty sprzęt do niego. Jeśli chodzi o sam ciągnik, zamysł jest taki, żeby był do niego właśnie agregat bezorkowy oraz tutaj chłopaki też myślą nad jakąś talerzówką. Myślę, że tutaj jeśli chodzi o tego Kejsiora 5-6 metrów śmiało.
No jeśli chodzi o tego runnera, jestem naprawdę mile zaskoczony, bo w pierwszej wersji było gadane, że przyjedzie na testy z Agromaszu 3,5 metra, ale myślę, że 3,5 metra nawet pomimo tego, że są takie górzyste tereny tutaj u nas, to byłoby to po prostu za mało, nie?
Mało, mało.
Tutaj jednak te 4 metry, no sami widzicie, że pomimo tego, że są te góry i jest ten teren taki dziwny, no to radzi sobie dosyć fajnie. Spalanie, no tutaj nie ma co oszukiwać, w granicach 50 litrów na hektar, na godzinę? Nie, na 50 litrów na godzinę.
Na godzinę, na godzinę.
Więc no jest to dosyć sporo, ale też trzeba spojrzeć na to z drugiej strony, że jest to pierwsza taka głęboka uprawa na tym polu od, no, x lat, bo cały czas było oczywiście orane. Tutaj jedziemy tym runnerem na 30 cm, więc wiadomo, że ten pierwszy sezon jest najgorszy. Myślę, że jeśli chodzi o spalanie, no to na przyszły sezon już jak będzie tutaj robione, na pewno będzie szło to lżej. Z roku na rok też będzie to spalanie po prostu, no może nie dużo, ale minimalnie spadało, bo ta ziemia po prostu będzie bardziej zruszona. Oczywiście teraz po tym runnerze bezpośrednio idzie siew, prezes już sieje, więc nie idzie tutaj żadna brona już po tym, więc można powiedzieć, że odchodzi orka, odchodzi bronowanie, tylko rozsiać teraz nawóz na to i bezpośrednio można elegancko wjeżdżać z siewnikiem, tym bardziej, że siewnik też jeszcze ma parę tych graczek, coś tam też uprawi, wiadomo, przed samym siewem. Słuchajcie, na tym polu, tak jak powiedziałem już wcześniej, będzie żyto jare zasiane. W zeszłym roku całkiem fajnie plonowało, więc w tym roku chłopaki też chcą tego żyta zasiać. Więc teraz po tej uprawce tym bezorkowcem Piotruś wjeżdża z nawozem i od razu będzie można tutaj lecieć z siewami. Słuchajcie, tutaj w runerze z Agromasza mamy oczywiście 13 łap. Wtedy z tyłu idzie rząd talerzy. No i na samym końcu oczywiście wał krakera, o którym też już wam wspomniałem. Teoretycznie powiem wam tak, na temat wału, to tutaj też już Przemek zaobserwował, że całkiem fajnie sobie radzi, ale jak jest gdzieś tam mokrzejsza glina, no to troszeczkę niestety, ale się zalepia. Więc no wiecie, wiadomo, każdy ma inną ziemię, każdy ma inny teren. My też tutaj w sumie nie wiedzieliśmy do samego końca, z jakim ten Agromasz przyjedzie wałem. Dostaliśmy z takim, fajnie jest sobie potestować, zawsze jest to coś nowego, tym bardziej, że tutaj ani chłopaki też nie mieli z takim czymś styczności. Całkiem fajnie to pole wygląda po tym agregacie, więc to jest na pewno duży plus, że wiecie, nie ryje tam jakichś nie wiadomo jakich dużych kopców, tylko jest dosyć pole równe. Wiadomo, no też nie ma co tutaj dużo od tego wymagać, bo na tych pagórkach, na tych skłonach, no nie sposób jest pole zrobić idealnie proste jak stół, więc no tak czy siak gdzieś tam może być troszeczkę poryte. Aczkolwiek sami widzicie z tyłu, że naprawdę dobrze to wygląda po tym agregacie. Mamy tutaj porównanie, bo hop, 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 nam ciągnik robi lekko. <laughs> Na tym piachu.
Mięciutko, mięciutko.
Mamy porównanie, też jest fajne to, że jakby chłopaki działali sobie właśnie już tym Horschem i że Przemek teraz jako tutaj główny operator case'a ma porównanie pomiędzy jednym a drugim. Ale ogólnie mam wrażenie, że jeszcze ma trochę zapasu mocy, nie?
Jo.
Gdzieś tam nie ma aż tak ciężko.
Gdyby nie było tych gór, to śmiało może o 4,5 metra by się nawet, nie?
Że co, gdyby nie było gór? No ta, no.
Jakby był równy teren.
No wiecie, Case'er ogólnie około 300 koni i tak jak też Przemek mówi, no na równym terenie śmiało można by było mu zapiąć do tyłu 4,5 metra i bez problemu by sobie radził, ale tutaj no na tych terenach też nie ma co szaleć, bo po prostu szkoda sprzętu, nie? A tutaj ile ci wychodzi na... Sprawdzałeś sobie, ile ci wychodzi na godzinę? Ile ty zrobisz hektarów tym?
Około 2 hektary.
2 hektary ciepniesz, nie? O.
2,5 maksymalnie, jak na razie.
Wiadomo, w godzinę 6 ciągnikami zaoralibyśmy dużo więcej. Aczkolwiek no automatycznie do 6 ciągników trzeba zalać pełen bak paliwa, do 6 ciągników trzeba załatwić operatorów, a tak Przemek sobie może tutaj działać sam na polu, ewentualnie mieć jakiegoś zmiennika i całkiem fajnie to wychodzi. No tutaj w tym roku część pól w Mokrzynie będzie poorana, część pól będzie zrobiona bezorką, więc to jest też fajne, że będzie można zrobić sobie takie małe porównanie, chociaż tutaj u nas każde pole jest inne, nie ma równych gleb przede wszystkim. Przede wszystkim są słabe gleby, bo przede wszystkim piątka, szóstka, 4, no 4A, gdzieś tam można za świecą szukać w niektórych okolicach, ale tak to ogólnie jest praktycznie sama piątka, szóstka, więc no gleb nie mamy za dobrych, więc wydaje mi się, że ta bezorka na wiosnę wyjdzie na plus przede wszystkim, bo po orce mieliśmy naprawdę sucho, a wydaje mi się, że ten agregat bezorkowy aż tak tej ziemi nie będzie osuszał, bo im mniej ingerencji w pole, tym więcej wilgoci ziemia zatrzymuje. A tutaj wiecie, jeszcze była na przykład talerzówka, wtedy była orka, wtedy po orce było bronowanie i po prostu ta gleba wysychała, a tutaj jedzie jedna maszyna i bezpośrednio po tym jest zasiewane, więc wydaje mi się, że ta ziemia dużo lepiej będzie tą wilgoć zatrzymywała. Tym bardziej, że w ostatnim czasie, no jakby nie było, trochę nam popadało. Teraz zaczął się kwiecień i już ten deszcz, można powiedzieć, że troszeczkę ustał. Dzisiaj jest środa, miało padać, jakoś deszczu nie widać. A wiadomo, że na takich słabych glebach, przy braku deszczu, no to to jest kwestia paru dni i mamy praktycznie pustynię. Więc no z tą wilgocią, z tą wodą na naszych polach jest różnie, więc im mniej ingerencji w teren, im mniej roboty będzie robione, tym lepiej ta ziemia będzie tą wilgoć zatrzymywała. Wy będziecie po siebie wałować, czy nie?
Zależy.
Zależy.
Zależy, jak będzie pogoda pokazywała. Jeśli będzie padało, no to nie wałujemy.
A jak będzie sucho, to wtedy jo, wtedy powałujecie, nie?
Jeśli będzie sucho po siebie, to wałujemy.
Nie, tutaj teraz jedyny minus jest taki, że nie mamy na przodzie łyżki i nie możemy sobie kamieni pozbierać, bo tak sami wiecie, jak było przy bronowaniu w Mokrzynie, że no za każdym razem te kamienie przy bronie były zbierane, no to tutaj ewentualnie ratuje nas to wałowanie i przy wałowaniu po prostu można te kamienie pozbierać. Aczkolwiek przez tyle lat były te kamienie zbierane i już teraz widać efekty, że po prostu jest ich znacznie mniej, nie? Też mi się wydaje, że mordo ten gruber, znaczy ten bezorkowiec nie wygarnie tyle kamieni, co po orce, nie?
On wyciągnie tylko duże kamienie.
Tylko duże kamienie wyciągnie, nie?
Mniejsze kamienie zostają gdzieś w takiej głębokości.
No. Także z jednej strony też jest to duży plus, nie? Ogólnie jest parę rzeczy tutaj w Runnerze, które chłopaki by na pewno chcieli sobie poprawić. Bo wiadomo, też no, jakby maszynę czasami trzeba zrobić pod siebie. Ale tak jak teraz wyłapaliśmy z takich chyba najprostszych rzeczy, które ewentualnie mogłyby być do poprawy, no to chyba umiejscowienie kalamitek, to jest taka pierwsza rzecz, żeby były bardziej dostępne do smarowania. A druga rzecz, to tutaj coś mówiłeś, młody, o tych talerzach bocznych, nie?
No, żeby skrajne talerze miały osobną regulację wysokości.
Aha, no tak, bo to chodzi przede wszystkim chyba o jakieś pagórki, że one po prostu jak jest gdzieś tam nierówno, jakiś nierówny teren, to te boczne talerze nam ryją w ziemi.
To by też była bardzo dobra sprawa.
Tutaj mowa oczywiście o skrajnych talerzach po jednej i po drugiej stronie. Jeśli chodzi o samą tą, no mogę tak powiedzieć, ten rząd talerzy, on ma oczywiście regulację wysokości, aczkolwiek tutaj mowa o tym, że mógłby mieć po bokach ten ostatni talerz osobną regulację wysokości właśnie, żeby go dać na przykład troszeczkę wyżej, żeby aż tak nie rył, tak dobrze mówię, nie? Żeby aż tak nie rył w ziemi, jak jest jakiś nierówny teren. Wiadomo, tutaj jeśli chodzi o tego runnera, no to on jest testowany w różnych miejscach w Polsce. Są różne ziemie, różne klasy ziemi, różne ukształtowania pól, więc u jednych będzie sprawdzał się on lepiej, u drugich będzie sprawdzał się gorzej. Tutaj jeśli chodzi o nasze tereny, jest naprawdę super, działa elegancko, sobie radzi, aczkolwiek tutaj mówimy właśnie o tych talerzach, że na nasze ziemię przydałaby się regulacja tych bocznych talerzy, żeby po prostu dać je minimalnie wyżej niż idzie sam rząd. Bo wiadomo, no za wysoko też nie możemy ich dać, bo wtedy te talerze nie będą spełniały swojej funkcji. Aczkolwiek można by było te boczne talerze troszeczkę minimalnie podnieść do góry, żeby nie ryły aż takich kopców.
Nawet zobacz tutaj nawet.
Chociaż, no tutaj.
Widać, jest normalnie bruzda.
Ale tu widzisz, jest górka i masz zaraz spad w dół i ten bok tego runnera po prostu ryje ten taki rowek, to tak go bruzdę sobie robi, nie?
No. Dokładnie, no. To by była fajna sprawa, jeśli byłaby ta regulacja.
No, na równym terenie masz baję, tutaj nie masz żadnego rowu wyryte, nie?
Na równym terenie już jest okej.
A jak już się zaczyna gdzieś tam Zaczyna się jakieś skłony, skosy czy coś, to niestety, ale ten boczny talerz, czy to się jedzie od jednej strony, czy do drugiej, to niestety, ale ten boczny talerz po prostu robi sobie, my tak na to mówimy, robi sobie taką małą swoją bruzdę, nie? No i przede wszystkim, jeśli chce się mieć taką maszynę, no to zapas mocy musi być. Myślę, że na prostym terenie śmiało te 200 koni by sobie z tym z palcem w tyłku poradziło na równych polach. Aczkolwiek u nas to niestety, ale ten zapas mocy musimy mieć, bo wjeżdżając pod górę trzeba się czuć pewnie, żeby nie było, że gdzieś tam ciągnik sobie po prostu nie poradzi. No i przede wszystkim jest to polska maszyna.
No tak.
<laughs> Więc patrząc na to, że
Jak na polską produkcję i tak jest bardzo dobrze.
no to też wiecie, jakby Przemek jako operator tutaj będzie mógł więcej powiedzieć, jak już wszystkie hektary zrobię, a trochę tych hektarów jest do zrobienia, bo ty w sumie co robisz nim dopiero, no drugi dzień, tak?
No wczoraj ile? 4 godziny robiłem? 3.
No, wczoraj Przemek zaczął i dzisiaj dopiero drugi dzień sobie z nim działa, więc myślę, że przyjedziemy też do chłopaków tutaj zobaczyć, jak już będą mieli wszystkie hektary porobione. Fajnie tutaj się udało dogadać, więc możemy sobie tą maszyną zrobić wszystkie pola, które mamy do zrobienia. A trochę tych hektarów jest, bo tutaj jest kawałek 27 hektarów, wtedy drugie duże pole jest 35. I plus do tego jakieś tam mniejsze kawałki, jakieś kąty do porobienia czy coś, więc będzie można na różnym terenie, na różnych polach, na różnej ziemi tego bezorkowca sobie posprawdzać. A słuchajcie, a z Kejsiorem wyszło to tak, że tutaj chłopaki szukali przede wszystkim ciągnika do uprawy bezorkowej, a wiadomo, że no przy takich maszynach trzeba już gdzieś tam mieć troszeczkę większy ciągnik. Myślę, że z uprawą bezorkową Zetor czy Ursusy mogłyby po prostu sobie nie poradzić. Bo jednak na taką ilość hektarów musi być to już konkretna maszyna. A akurat padło na Case'a, bo gdzieś tam w okolicy chłopaki go znaleźli. Prezesowi się spodobał względnie, bo wiadomo, że prezes zakochany w Ursusach w polskim sprzęcie. Aż sam byłem mega zdziwiony, jak Kejsior się pojawił. Ja szczerze wam powiem, ja nie dowierzałem, ja myślałem, że nigdy taka chwila nie nastąpi, że w Mokrzynie się pojawi jakiś zagraniczny sprzęt. Ale liczę, że to jest dobry początek tego, <laughs> że w przyszłości jeszcze coś się pojawi. Może jak młody przejmie gospodarstwo w przyszłości.
A broń Boże nowy.
<laughs> No, ale no jest fajnie, że wiecie, jest po prostu gdzieś tam pośród tych Ursusów jest taki jeden większy koń, który tą robotę tutaj ogarnie. Wiadomo, Ursusy zostają, to jest potwierdzone info, że to nie jest wymiana Ursusów i Zetorów na zagraniczny sprzęt, tylko jest po prostu dokupienie dużego konia. Mam nadzieję, że nie jedynego, zobaczymy w przyszłości.
Ale jest to też wiadomo inny komfort pracy. Jednak przy takiej ilości hektarów, jeżeli tutaj Przemek ma robić od rana do wieczora takim sprzętem, z taką maszyną i robić tyle hektarów, no to musi mieć troszeczkę wygodniejszy ciągnik. Więc fajnie, że padł na case'a, bo ten ciągnik mi się mega podoba. Wiadomo, też na pewno chwilę zajmie, zanim chłopaki tutaj dojdą co do czego, co jest dokładnie w tym ciągniku do zrobienia jeszcze. Ale to jest wszystko kwestia tego, żeby się wszystkiego nauczyć i dojdą do takiej wprawy, jak remontują po prostu Ursusy czy Zetory. To myślę, że tutaj z tym case'em też nie będzie problemu. Myślałem na początku, że będzie problem z tym, żeby wjechać im do garażu. Jak sami pamiętacie, tam na dole jest taki garaż ten.
Będzie problem.
I jest problem. Wjeżdżaliście już? W ogóle nie. Nie wjeżdżaliście?
Nie.
Ale była przymiarka, ogólnie wejdzie chyba, nie?
Wejdzie, ale trzeba trochę powietrza skrócić za to.
No, <laughs> wiecie, jak ten garaż...
I końcówkę trzeba skrócić trochę.
A, ten garaż nie był budowany ze świadomością, że pojawią się w przyszłości takie ciągniki. I ogólnie Kejsior na wysokość wejdzie, ale trzeba mu...
Nie, ogólnie drzwi miały być wyższe, były w projekcie wyższe, a zrobili takie właśnie.
Aha. Aha, czyli miały być wyższe drzwi.
Miały być wyższe, miały być 3,40, a są 3,20.
Dobra. No.
A on ma, tak jak teraz stoi, ma 3,27.
Aha.
Dokładnie.
No to jest styk wtedy, nie? Także trzeba lekko mu spuścić powietrze z kół i wtedy się zmieści do garażu, aczkolwiek no w tym roku nie było jeszcze potrzeby, żeby wjeżdżał odpukać jak najdłużej. Ale wiadomo, no to będzie kwestia nauki. Tutaj jest troszeczkę więcej elektroniki. Więcej. No tu jest elektronika, a w Ursusie tej elektroniki nie ma, no tyle można powiedzieć. Dlatego, no wiadomo, no jest tej pracy jakby może nie więcej, ale tego wszystkiego oczywiście trzeba się tutaj po prostu nauczyć i tyle. Żeby dojść do wprawy, jeśli chodzi o remonty. Bo tu żadnego wzywania serwisu na pewno na pole nie będzie.
Nie.
To trzeba wszystko własnoręczną pracą, nauką, godzinami dojść do tego, jak to wszystko w tym ciągniku działa. I tak już jest dużo w nim zrobione. I oby tylko chodził jak najdłużej. A jeśli chodzi o prędkość uprawy, głębokość mówiłem 30 centów, około 30 centów. Wiadomo, tutaj na jakichś górkach czy w takich miejscach, gdzie jest no cięższa gleba, po prostu trzeba lekko unieść. To przede wszystkim na skłonach i na podjazdach pod górę, ale tak to jazda jest na 30 centów z prędkością no około 8 na godzinę, nie? Tak średnio 8 na godzinę. W ogóle jeśli chodzi tutaj o skrzynię w tym case'ie, to mamy tutaj 18 biegów, tak? Dobrze mówię?
18 na 4.
Co?
18 na 4.
18 na 4 i jeździmy biegiem 9.
Dziewiątym.
Tak, teraz 11, <laughs> ale teraz jedziemy z maszyną w górze.
Teraz trzeba szybciej jechać.
No i tak średnio 8 na godzinę. No ten najgorszy skłon chyba za tobą, nie?
Jo, jeszcze mi została najgorsza góra.
Tam jeszcze będzie. Która?
No tamta.
Tamta? A tam będziesz musiał zajeżdżać chyba, co?
Tam nie ma szansy, żeby podjechać.
Tam jest też piach, nie? Chociaż tam jest taka mieszanka, nie?
Pod całą górą jest piach, a na szczycie góry jest glina.
Ale tamta też góra, ta niby ta krótka, ale też jest taka dziadowska.
Jo.
Jak wlazłem na tą tutaj górę, aż mi się przypomniało wszystko, jak to się orało kiedyś tutaj.